Słuchajcie, kochani, jest, jest no niesamowity oddźwięk tego, co się właśnie wydarzyło, czyli tych filmików, które wrzuciłem jakiś czas temu do, do internetu. E, powiem Wam szczerze, że no naprawdę nie spodziewałem się. Przerosło to moje najśmielsze oczekiwania, oczywiście w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Cieszę się bardzo, przywraca mi to wiarę w sens w ogóle, po, po, potwierdziło mi to, że, no, że warto, że warto, bo może to mieć adekwatny wpływ na życie kogokolwiek z Was. Mało tego, właśnie skończyłem rozmowę z moim serdecznym przyjacielem, który, który te, tak samo no, pogratulował mi tego, co właśnie się wydarzyło. I ja w odpowiedzi na te, na te jego gratulacje powiedziałem mu, moment, w którym ktoś pod jednym z moich filmików napisze mi komentarz taki, że to jakoś przyczyniło się do tego, że on walczy, że on ma inspirację, że on czerpie z tego, bo to są fajne słowa dla niego, pomaga, pomaga mu to, to będzie mega szczęśliwy dzień dla mnie, mega szczęśliwa sytuacja dla mnie, bo, bo, bo po prostu twierdzi mnie to w tym, że robię fajnie, że robię fajną rzecz. No i słuchajcie, niesamowita sprawa, kończę z nim tą rozmowę, odkładam tą wirtualną słuchawkę, wchodzę w któryś tam filmik i patrzę, jest kolega, którym jest chyba taki fajny nick, syn Tomasza Adamka, który mówi właśnie, że jest na początku tej swojej drogi i, i, i będzie, będzie oglądał, będzie, będzie, będzie na bieżąco, będzie czerpał coś z tego dla siebie. Więc co, no marzenia się spełniają. Synu Tomasza Adamka, ja wiem i ty wiesz, że, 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 że dasz radę, bo tak naprawdę ta decyzja jest ostatecznie od ciebie, tylko i od ciebie uzależniona, więc ty jesteś, tak jak ci napisałem, jesteś takim synonimem tego, tego, co tu się wydarzyło. Nie wiem jeszcze, jak to nazwać, ale jestem z tego mega zadowolony. Świetna sprawa, więc ty dasz radę i ty będziesz tą pierwszą osobą, która prawdopodobnie ty dałbyś radę, ja w to gorąco wierzę na sto procent, ale jeżeli ty jakieś, jakieś tam słowa sobie wyciągnąłeś z tego i, i to cię tylko utwierdziło w tym, że robisz dobrze, bo robisz dobrze, ty wiesz to i ja wiem to i, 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 i jest, jest świetnie, to, no to po prostu kolejne potwierdzenie na to, że, że można, że można, że można, że można, tylko wystarczy chcieć. Wystarczy chcieć, zawalczyć trochę o coś i, i da się, da się, słuchajcie, da się, kochani, i jest fajnie, jest, jest coraz lepiej, ciesz, cieszę się bardzo. Poza tym syn Tomasz, syn Tomasza Adamka, bardzo jest ciekawy nick. Jestem fanem taty, świetny bokser, pozdrowienia i trzymaj się dalej, dalej, dalej w tej walce i na końcu ty będziesz zwycięzcą, zobaczysz. Trzymajcie się wszyscy, pa.